Zanim ruszy live. Zauważyłem jedną taką rzecz, że live nigdy nie zaczyna się od początku, zawsze jakaś część na samym początku zostaje ucięta. Dzisiaj bardzo króciutki live, bardzo króciutka prośba, nie tyle do widzów, co chciałbym, żeby widzowie raczej nawet użyli moje wideo po to, żeby przypominać niektórym, na czym świat stoi. Dobra, poczekajmy do pierwszego komentarza, poczekajmy do pierwszej osoby, która się pojawi. czterdzieści sekund minęło, powiadomienia pewnie poszły. Ktoś za chwilę się odezwie. Dobra, cztery osoby już są, zaczynamy. Słuchajcie, to nie będzie wizja, to nie będzie żadna jakaś taka rzecz. Mam wielką, ogromną prośbę. Wyda- wydarza się coś nieprawdopodobnego. Rozmawialiśmy wczoraj. Wczoraj robiłem live'a? Tak, wczoraj robiłem. Rozmawialiśmy na ten temat prezydentury, tego, co się będzie działo i tym podobne rzeczy, ale jest coś, co mi się skrajnie nie podoba pod każdym względem. Oczywiście pierwszą osobą na swój sposób winną jest Karol Nawrocki, człowiek, który siedzi na niewłaściwym miejscu, tak jak uważam. Jako ojciec jest odpowiedzialny po prostu za pewne rzeczy, aczkolwiek całkowicie go rozumiem. Może po prostu być absolutnie nieświadomym pewnych konsekwencji swoich czynów. Dlaczego tak mówię? Słuchajcie, ja wiem po prostu, na czym polega bycie osobą medialną. Lat temu, ponad dwadzieścia, dwadzieścia pięć już w sumie, byłem w programie reality show jako młody chłopiec z Lalką Eustachy. Oczywiście nadzieję, słuchajcie, występowałem wcześniej w teatrze, ale to było to troszeczkę inaczej. Pewna rozpoznawalność po prostu, no już była gdzieś, w, powiedzmy, w genach tam, czy we krwi, tam już się przygryzła. Natomiast po wyjściu z tego programu okazało się, że ja się zmieniłem, ale świat się nie zmienił. Ludzie na zewnątrz wcale nie byli mili. Najczęściej było, było bardzo dużo miłych, na szczęście więcej, i bardzo dużo niemiłych. Pojawiały się osoby fałszywe, pojawiały się osoby bardzo interesowne, pojawiały się osoby, którym po prostu ten temat był obojętny i wtedy mogliśmy normalnie, spokojnie rozmawiać. Słuchajcie, medialność tego typu nie ma, nie ma, nikt, kto nie był medialny, nie jest w stanie się na to przygotować, że tak powiem, i przewidzieć pewnych zdarzeń, które się z tym wiążą. Dlatego, jak wiecie, na przykład ja swoją córkę chroniłem od takich rzeczy jak pokazywanie się w internecie. Mówiłem zawsze, dojrzejesz to dopiero wtedy, za jakiś czas, poczekaj, nie jako dziecko, nie jako nastolatka, z jednego właśnie bardzo prostego powodu. Jakakolwiek forma medialności, w szczególności w Polsce, wiąże się z tym, że pojawią się ludzie nienawistni.
jakakolwiek medialność. Przykład pierwszy, no przykład pierwszy był taki, że jak ukazał się na przykład artykuł o mnie pierwszy w Wieczorze Wybrzeża już nie istniejącym, wiem, że na jednej dużej szpalcie było o prezydencie Kwaśniewskim, bodajże wtedy Kwaśniewski, a, a drugi, drugi z ogromnymi zdjęciami, cała szpalta była poświęcona tematowi mnie jako brzuchomówcy żyjącego wtedy w Sopocie, rozpoczynającego karierę jako brzuchomówcy. To się wydarzyło w ten sposób, że jedna szkoła, jedna szkoła w Sopocie miała co roku, nie wiem, czy oni kontynuują tą cną tradycję, co roku organizowali coś takiego, że zbierali zabawki, dzieciaki zbierały zabawki, po czym z jakąś tam nauczycielką jechały do domu małego dziecka i te zabawki były tam tym dzieciom przekazywane. Bardzo piękna akcja. Ja wtedy tak pomyślałem, mówię, to jest świetna, fantastyczna akcja, zróbmy coś wspólnie. Rozmawiałem z dziennikarką i powiedziałem, że no, ja mogę zrobić występ w każdym przedszkolu, ale taką akcję należy wesprzeć, w związku z tym ja bardzo chętnie wzbogacę pewne rzeczy programem artystycznym. No i pojechaliśmy do domu małego dziecka, zostały rozdane zabawki, ja zrobiłem bardzo fajny występ, który oczywiście to przeżycie mimo wszystko kosztowało mnie potem dwa dni odtruwania się, bo to jednak mimo wszystko jest nieprawdopodobne przykre, przykre, że trafiacie do domu dziecka, w którym te dzieciaczki po prostu kleją się do was, bo potrzebują, potrzebują być kochane, potrzebują matki, potrzebują rodziny, potrzebują dorosłej osoby, do której mają pełne zaufanie. Także to było bardzo dziwne przeżycie. Drugie, też straszliwie to przeżyłem, to było przeżycie, kiedy z kolei znowu zrobiłem występ w szpitalu dla dzieci chorych na raka. Dobra, idźmy dalej. Z tego został, wykluł się cały duży temat, w którym powiedziano również o szkole, powiedziano, gdzie występ się odbył i tak dalej, i tak dalej. I jednocześnie zrobiono mi pierwszą taką promocję. Także dziękuję do dzisiaj, także dziękuję do dzisiaj dziennikarce, która wie, bo potem mieliśmy też kontakt, ten kontakt się oczywiście gdzieś tam urwał, bo ja się wyprowadziłem, przejechałem na drugi koniec świata, potem wróciłem, potem coś tam, także gdzieś tam ten kontakt uciekł, aczkolwiek wiem, że dziewczyna ma się dobrze. Słuchajcie, no i tak, wydawałby się piękny artykuł, piękna akcja, piękne coś. Na mojej własnej dzielnicy, od hołoty, że tak powiem, z mojej własnej dzielnicy, mówię o tej patologii takiej już skrajnej, bo tam też była taka fajna patologia, z którą do dzisiaj nawet czasami po prostu po latach rozmawiamy, ale pojawił się hejt. Ja wtedy po prostu nie spodziewałem się czegoś takiego, że przy tak fajnej akcji, przy tak fajnym czymś, jakieś moczy mordy, za przeproszeniem, czy ćpuny, zaczną robić z tego jakąś po prostu aferę w związku z wyzwiskami, nie wiadomo z czym. Z jednej strony były reakcje bardzo dobre, Dostałem, że tak powiem, bardzo wsparcie się pojawiło, po prostu takie, wiecie, artystyczne ze strony ludzi mających jednak głowę na karku, ale jednak mimo wszystko, no niestety, zło jest najbardziej wyraziste. I teraz, co chcę powiedzieć? Bez względu na mój stosunek do ojca Kasi Nawrockiej, bez względu na mój stosunek do ojca Kasi Nawrockiej, uważam, że on jako ojciec, poniekąd nieświadomie, nie mając zupełnie pojęcia o tym, z czym to się wiąże, wystawia swoje dziecko na lincz, na lincz publiczny. To nie jest tak, że Kasia skradła serca, bo y, to nie o to chodzi. Tu chodzi również o jeszcze jedną rzecz. Jest to celowy zabieg. Jest to celowy zabieg. Nie mówię w tym momencie, że Nawrockiego samego w sobie, tylko i środowiska, z którego powiedzmy on wychodzi, tudzież partii, z którą sympatyzuje i tak dalej. Słuchajcie, zostaje podkręcony hejt po to, żeby ten hejt zrzucić oczywiście później na wszelkiego rodzaju opozycję. O, oczywiście w opozycji należy powiedzieć też, jak w każdym ugrupowaniu, jak w każdej grupie na świecie, są ludzie, są cwaniaki, są idioci, są kretyni, są przygłupy, są tchórze, są po prostu tacy, co inaczej nie potrafią, jak w każdej organizacji. Dlatego nigdy nie powiem, że organizacja na przykład pod tytułem, która jest jakakolwiek, jest opozycją w tym momencie do tego, co się dzieje. Nigdy nie powiem, że są absolutnie biali, absolutnie nie. Nigdy tak nie ma, bo to jest po prostu, no, ktoś, kto uważa, że jest czarne i białe, to ma naprawdę, no, przepraszam bardzo, ale ma jakieś dziury w mózgu. Dziurą w mózgu pisowca typowego jest to, że jak nie jesteś pisowcem, to musisz być z P O. Jak nie jesteś za Knypkiem, to je musisz być za Tuskiem, tak? To jest właśnie ten myślenie takie dualne, dualistyczne i jednocześnie czarne-białe, podczas gdy tak naprawdę życie nigdy nie było czarne i białe. No i teraz tak. Jest to akcja zrobiona celowo, po to, żeby ten hejt spłynął na dziecko. On za ten hejt oczywiście zostanie oskarżona opozycja, jakakolwiek, jakakolwiek, nie było, po prostu jakakolwiek, bo wszystko, prawda jest taka, że w rozumowaniu ludzi typu Jarosław, typu Nawrocki, typu inne tam pisiory, w ich rozumowaniu wszystko, co nie jest, to nie jest z nimi, jest przeciwko nim. Faszystowskie pojęcie. Kto nie jest z nimi, jest wrogiem, jest przeciw, przeciwko nim. No i teraz tak. Zaczynają się publikacje na temat dziecka i naprawdę przeparszywe, obrzydliwe, wstrętne uwagi pod adresem dziecka. A, że, a to, że gruba, a to, że coś tam, a to, że łatwiej ją przeskoczyć niż obejść i tym podobne rzeczy. Słuchajcie, Otyłość jest czasami wrodzona. Jeśli jest otyłość wrodzona na przykład, w tym momencie ta osoba bez względu na to, co zrobi, i tak będzie otyła. To jest choroba. Jeśli otyłość wynika po prostu z przejadania, to za jakiś czas tej otyłości nie musi już być. Ja miałem coś takiego, że jako dziecko też byłem otyły w jakimś wieku. Najpierw byłem bardzo chudy, potem od jakiegoś tam ósmego roku życia byłem gruby, dosyć gruby. Potem się zrzuciło, bo się człowiek zalaskawił, zaczął oglądać, że tak powiem, w średniej szkole na to, kurczę, trzeba było tam polatać na siłownię, zrzucić i tak dalej. To potem byłem koszmarnie chudy, nawet powiedziałbym, miałem niedowagę, sześćdziesiąt dziewięć kilo, kiedy kończyłem studia. A w tej chwili mam jakieś tam czterdzieści parę kilo nadwagi, ale to, to, to jest, słuchajcie, to jest po prostu okres w życiu, no, zmienia się, za chwilę zrzucę, no, albo znowu przytyję, nieważne. Słuchajcie, jest to wstrętne, obrzydliwe, parszywe. Yy, przepra- i brak mi po prostu słów dla takich ludzi. Ja bym teraz mam taką wielką prośbę do was wszystkich. Możecie śmiało puszczać to wideo. Ja protestuję po prostu w tym momencie przeciwko czemuś takiemu, jak hejtowanie dziecka. Możecie sobie po prostu... Polityka jest grą dla dorosłych, powinna dla dorosłych pozostać. Wyjmijmy spod tego tematu dziecko. To, że ojciec raczej w tym momencie też poniekąd instrumentalnie swoją własną córkę traktuje już od początku swojej prezydentury, bo to jest stary, najstarszy chwyt na świecie, po prostu Hitler też się obściskiwał z dziećmi, tak? I z dzieciaczkami, zwierzątkami. To są stare, stare chwyty. Przykre jest to, że ten pan wystawia swoją własną córkę, podczas gdy tak naprawdę ja jako ojciec, zajmując się taką funkcją, zrobiłbym wszystko, żeby mojego dziecka było, był, moje dziecko było jak najdalej od tego tematu ze względu na bezpieczeństwo dziecka. Koniec, kropka. Także pan Nawrocki w tym momencie sam, jego córka będzie miała pełne prawo powiedzieć: tato, ludzie nienawidzą mnie, bo na to pozwoli, pozwoliłeś. Ale on tego jeszcze nie rozumie. Jeszcze do niego to, do, to nie dotarło. Ja zresztą mam wątpliwości, czy to jest człowiek, który w ogóle potrafi coś tam za bardzo zrozumieć. Medialność dla takiego dziecka wcale nie będzie przyjemną sprawą. To dziecko usłyszy bardzo dużo przykrych słów w szkole, od kogoś na ulicy, od jakiejś sąsiadki. A jak się skończy jego prezydentura, to usłyszy jeszcze więcej. Po prostu ludzie niestety w Polsce, powiem szczerze, są Są pewne kraje, które troszeczkę lepsze, już bardziej rozwinięte są w tej dziedzinie. Polska moim zdaniem, my przodujemy w byciu wrednymi. Pod za, nawet pod, pod względem ilości inwektyw, które mamy w, we własnym języku. Jesteśmy po prostu z natury wredni. Taka jest prawda. Więc bardzo, bardzo przykro i w tym momencie powiem tak, ja się na to nie zgadzam. Panie Nawrocki, nie jest pan moim prezydentem i nigdy pan nie będzie. Raczej, raczej nawet jak pana spotkam, to raczej się roześmieję w twarz, niż uznam pana za prezydenta. Natomiast jedną rzecz, weź pan, ogarnij się człowieku już na samym początku i pokaż, że jesteś ojcem, prawdziwym ojcem, który troszczy się o dobro swojego dziecka. Bo to, co robisz, pokazując dziecko, drogi panie, to robisz dziecku krzywdę. Robisz dziecku krzywdę. I nie chcę nic mówić tutaj źle, ale to może się skończyć po prostu dla dziecka złamanym życiem. W związku z tym i szybciuteńko powinieneś pan, panie rezydencie, zabrać córkę, zacząć ją chować przed kamerami, ukrywać przed kamerami, dziennikarzami, publicznymi jakimiś takimi rzeczami. To nie jest dobre dla dziecka, to jest, moim zdaniem, to jest forma abuse. To jest forma, niestety, yy, działania na szkodę dziecka. Takie amerykańskie fajnie to się wydaje, nie? Takie fajne, nie? My jesteśmy tacy wyluzowani, z dzieckiem się pokażemy. Tylko weź pan pod uwagę jedną rzecz, że w Stanach Zjednoczonych troszeczkę inaczej ludzie na pewne rzeczy patrzą. To jest trochę inny naród o innej mentalności. Poza tym ochrona w ogóle <laughs> jest o wiele lepsza niż ta śmieszna ochrona w Polsce. Mówimy o borowikach i tam innych rzeczach. No i także tyle, tyle po prostu proszę o jedną rzecz. Drogi panie Nawrocki, wycofaj pan córkę. Bądź pan ojcem. Córka nie jest towarem na sprzedaż. Nie wolno sprzedawać dziecka. Jestem temu bardzo przeciwny ze względu na dziecko, które po prostu, ja powiem szczerze, jak pod adresem mojego dziecka poleciałoby cokolwiek, na szczęście to się nie zdarzyło, nieważne, jak poleci pod moim, pod moim adresem, to wszystko jedno, ale jak leci coś pod adresem mojego dziecka, to we mnie budzi się potwór. We mnie po prostu coś się przełącza i ja mam pełną świadomość, że w obronie własnego dziecka byłbym w stanie kogoś zabić. Byłbym w stanie.
Więc pokaż pan, że jesteś pan ojcem, a wtedy dopiero porozmawiamy, czy jesteś pan prezydentem. Bo ta nędzna szopka skończy się źle dla dziecka. I ja się na to nie zgadzam. Ja się na to nie zgadzam. Dziecko nie jest, nie jest pańską własnością. I nigdy nią nie było. Jeśli pan tego nie rozumie, co może czekać dziecko, to znaczy, że nie nadaje się pan na ojca. A jeśli nie nadaje się pan na ojca, to ja w ogóle dyskutowałbym, czy pan się nadaje na prezydenta. Zacznij od małych rzeczy. Tak jak w Biblii było napisane, że biskup musi mieć żonę i dzieci, no bo jeśli nie potrafi swoją rodziną zarządzać, to jak będzie zarządzał kościołem? Tak było w Biblii. Później wprowadzono oczywiście celibat i tym podobne rzeczy, zaprzeczając Biblii, odrzucając tak naprawdę, plując na... Kościół to zrobił, plując na podstawę swojego istnienia. istnienia. Także to jest taka w tym momencie odezwa, prośba, bez względu na to, czy ja pana uznaję za rezydenta, prezydenta czy uzurpatora, to jest jakby w tym momencie nieważne. To jest to, co my tutaj dorośli możemy sobie po prostu wygarnąć czasami. Natomiast dziecko należy chronić, dziecko należy wycofać z tego medialnego, politycznego przede wszystkim guano. Bo dziecko jest słabe, nie potrafi się bronić, w związku z tym pewne szumowiny po prostu będą w tym momencie jeździć po dziecku. I te wredne szumowiny, zdziwiłbyś się pan, gdyby się okazało, jakby dobrze prześledzić, kto tak naprawdę temu dziecku źle życzy. Ci, którzy najbardziej się panu kłaniają, najbardziej włażą w D bez wazeliny. Ze skrętem czy bez skrętu. Tam znajdziesz pan właśnie źródło hejtu. Ja się na to jako Polak, ojciec, nie zgadzam. I powiedziałbym panu tak, jeśli nie jesteś pan w stanie utrzymać dziecka z daleka po to, żeby je bronić, to weź pan zrezygnuj z tej prezydentury i lepiej się pan schowaj. Dziękuję wam bardzo serdecznie. Możecie to puścić dalej. W szczególności do różnych imbecyli, którzy jadą po dziecku. Słuchajcie, a jedziecie po dziecku, na przykład niektórzy z was, tak? Bo to, to wiecie, to jadą po dziecku, bo dziecko jest bezbronne, obawiają się pojechać po, po prezydencie, no bo w domyśle jest, że może, może być to potraktowane jako obraza prezydenta, nie? Więc co? Oszkalujmy jego dziecko.
Naplujmy, nacharkajmy, narzygajmy na jego dziecko. Nikt mi nie powie, że dziecko jest odporne na coś takiego. Nikt mi nie powie. Dzieci są bardzo wrażliwe. Dzieci na przykrości potrafią reagować bardzo emocjonalnie. A co najgorsze, jeśli mówimy o dzieciach tak małych, to, co będą słyszały i to, z czym się spotkają w tym okresie, będzie miało poważny wpływ na ich resztę życia. Ojejku, pojawiły się znowu faszystowskie, że tak powiem, trole. No cóż, jesteście szambem, które się przylepiło do Polski, drogie faszystowskie trole. Daj Boże, Celinka, daj Boże każdemu dziecku na świecie mieć takiego ojca, jakim jest Kamil, jakim jest Nawrocki. Celinka, czy ty jesteś jakaś niedorozwinięta, czy doszłaś do tego ciężką pracą? Ja nie mówię o tym, jakim on jest ojcem w domu. Jednakże nie powinien, mimo wszystko, nawet jeśli bardzo kocha swoją córkę, nie powinien traktować jej jako instrumentu w swojej kampanii politycznej. Koniec, kropka. Więc ja, Celinka, mam naprawdę wątpliwości, czy nie wiem, czy, twoi, czy jesteś, że tak powiem, tak durna, czy doszłaś do tego bardzo ciężką pracą, i z, która zajęła ci lata. Coś tu z tobą jest, dziewczyno, nie tak, jeśli nie rozumiesz tego, co ja do ciebie mówię. Dobra. Dziękuję serdecznie. Tylko tyle. Jeszcze raz powtórzę. Panie Nawrocki, nie jesteś pan moim prezydentem i nigdy nie będziesz. Koniec, kropka. Nawet jakbym pana uznawał za prezydenta, powiedziałbym dokładnie to samo. Trzeba to dziecko ratować przed mediami i hejtem. Nie wolno dziecka traktować instrumentalnie, bo nie jest żadne dziecko naszą własnością. Jeśli pan nie rozumie możliwych konsekwencji szkodliwych dla pana dziecka, to należałoby się zastanowić nad tym, czy nadaje się pan w ogóle na ojca, ok? Bez względu na to, co o panu myślę. Nawet jakbym uznawał pana z, od, od A do Z za swojego prezydenta, nie zgadzam się na instrumentalne wykorzystywanie dziecka w mediach. Może pan dziecko chronić. Niech pan pokaże, że potrafi pan chronić własne dziecko, a dopiero wtedy zaczniemy rozmawiać o tym, czy jestem w stanie, na przykład ja, wygenerować w sobie jakieś odrobinkę jeszcze szacunku dla pana postaci. Dziękuję. Do zobaczenia.